Hub przeładunkowy do kraju U cały czas działa w mieście stołecznym Chorzów. Nie będę poruszał tematu o poligrafii, bo jest cisza wyborcza. A co tam na CB Radio słychać?
Już mówiłem, zmień telewizję, chłopie, kur... Czemu Kaczyński nie jest taki odważny i do Putina pójdzie po odszkodowania powojenne, co? 40 lat nas tłamsi. Dobrze było, tak? To ci pasuje.
A co ci ta Unia daje teraz? Powiedz, kolego, co ci ta Unia daje teraz? Składki musi ci taki, taki, co?
To weź spójrz, nie wiem, ty się urodziłeś wczoraj czy przedwczoraj. Nie, ty jeździsz albo co, po Polsce, po świecie. Zobacz, jak my weszli do Unii 20 lat temu, jak Polska wyglądała, jak dzisiaj wygląda. Co ty opowiadasz, chłopie? Weź no się zastanów.
No to wyglądała kiedyś Unia, a teraz cudzie łapy pcha rządów, żeby rządzić wszystkimi. Niech będzie taka, jak była kiedyś Unia. Granice otwarte, ruch ludzi i wszystkiego, i taboru, i tego, że niech będzie Unia, no ale nie taka, jak teraz się robi, no. Człowiek.
No, taka ci się robi. No weź, chłopie, no zastanów się trochę, co ty opowiadasz.
Ach, te problemy na CB Radiu, ale trudno się nie zgodzić. No, UE kocha nas od zaplecza i tam nie ma wazeliny ani żadnego innego poślizgu. Biorą i w zamian dają inżynierów, a inżynierowie mają potencjał pracowniczy jak Hugo. No, bawią się na całego. Pamiętajcie, znajdźcie adres osoby osłowej i innych wyborców uśmiechniętej koalicji łajdaków i innego popisu, by w razie W zapakować tam im wyborców Tuska. Wyborców mam na myśli przybyszów. Sam osobiście pójdę na wybory. Wiem, że jest cisza wyborcza, mnie to H interesuje. Jestem krystalicznie czysty jak Wąsik i Kamiński oraz ci poprzedni panowie, którzy łamali ciszę wyborczą. W razie W mam kwity na Szymka z Mam Talent oraz na Radzia Zdradzia, gdy oni próbowali nas wciągnąć w W. A prokuratorzy to odrzucili, więc traktuję to jako zorganizowaną grupę zastępczą. Uśmiechniętą niczym Hugo na moją rękę. Subuj i obserwuj, będzie się działo.